Ok. Zaczynamy. Trening Supraball. Tu nam mówią, że mamy iść. No to idę. Co tu jest? Tap space to climb the wall razy 4. Aha. Okej, dobra. O fuck. O, oddałem mu. Dobra, enter, hold, aim. A. Ojoj. A co jest ten drugi celownik? Czemu mam dwa celowniki? O fuck, spaliło się. What the... No co jest grane? Nie umiem tym strzelić. Kurde, bo ona zawsze za każdym razem inaczej leci. Jest. Kurde, do następnego tasku muszę się ruszyć. Click to catch up. No. A jak nie będę trzymał, to co, nie złapię? Złapię. No i co? Ile to mam tak robić? 5 na 8 mam, aha. 6 na 8, dobra. Kurde, 0 na 8? Naprawdę? A nie, mam 7 na 8. Nie, 2 na 8. Przecież to jest niemożliwe. 5 na 8.
Jeszcze jedna. Jest. Kurde, mogę iść dalej. <gasps> Co? Czekaj, a, bo to nie to. Hold control to open sheet. Aha. O, w dupę, no to tego to na pewno nie trafię. Poryło ich? Jak ja mam to zrobić? Dobra, jest. O, fuck. Dobra. Dobra. Dawid to mój nauczyciel? Jebany. Kurwa. Przepraszam. Kurde, zamiast w lewo to do przodu idę. Bo w lewo nie umiem się ruszyć. Dobra, bramkarzem nigdy nie będę. Kurde, jak podkręcił skubany. 8 razy mam obronić w życiu.
A, w dupę to mam. Dobra, nie robię już tego. To jest za trudne. Co tu jeszcze jest? Podkręcana. Aha, dobra. Ale mocno się podkręca, patrzcie. O, w dupę. Co jest nie tak z tym? Co źle? Aha, to jest mój cel, dobra. Czemu to nie jest zaliczone? Coś jest nie tak, dobra. A tu co jest? O, spadłem na dół, fuck. Tu jest jakiś dungeon. Fuck. Dobra. Get kicked by... Aha. Czaję, o co chodzi. No zajebiste, dobra, to spoko. Co tu jeszcze jest? Roll spin. O fuck. Serio? Dobry w tym jestem. Dobra. Jak takie rzeczy się da w tej grze robić, to ja tego nigdy nie przejdę. Piłka nie może kosłować, musi być czysty strzał. Aha. Dobra. Muszę dać piłkę czerwonym. Czy coś takiego.
A, dobra, to jest denerwujące, irytujące, bo tu trzeba trafiać. Co to jest jeszcze fajnego? Mhm. Prędkość piłki jest dodawana do mojej prędkości, to ciekawe. Volley pass. Ale że jak niby? Aha. O fuck. Aha, dobra. Nie no, czekajcie. Jebany, no przestań bronić, jak mam mu podać? A, nie chcę już z tą grać. Za trudni oni są. Easy, medium, hard. Dobra, coś zrobiłem nam. You can close the whenever you want to return. Aha. Dobra, quit. I teraz chcę normalną grę, bo już jestem practice online. Kurde, nie wiem, match. Oj, zawiesiło się. Practice online. Oj, chyba jestem jedyną grą w to, znaczy jedyną osobą, która gra w tą grę. Practice online. O! Który ja jestem?
2 more minutes to play. Ball reset.
A bo oni się biją tymi tarczami. Czy on sam se wbił piłkę?
Mam piłkę. Wow! Gol! Kurde, nie ta bramka chyba. To musi być pojebane, jak się w to gra na więcej osób.
1 minute left.
Oni się chyba bawią, co? No, oni się bawią ze sobą. Dobra, moi drodzy, koniec tej gry, bo ona jest chyba martwa, nikt w nią nie gra, tak mi się wydaje. A nie wygląda na złą, nie? No tylko wiecie, no takie gry to muszą mieć dużo tych... Dużo graczy po prostu, nie? No tu jakiś jeden serwer, nie wiem gdzie to jest. Czy tu się gdzieś szuka tych serwerów? O, jest serwer browser. Może tu, a może jest ktoś players? A nie, ktoś w nią gra. Czekajcie, 6 graczy. 3 na 3, 2 graczy, 5 na 5. To chyba tutaj byłem. No, to gra w tą grę 7 osób aktualnie. No to trochę martwa jest niestety.